Wyobraź sobie, że stoisz w momencie tak surowym, tak rozpaczliwym, że jedyne, co możesz wyszeptać, to: Panie, potrzebuję cudu. Wielokrotnie zastanawiałem się, jak to jedno, nieskrępowane wołanie serca może być jednym z najświętszych kroków wiary, jakie kiedykolwiek postawimy. W chwilach, gdy nasze siły są wyczerpane, a dusza stoi na krawędzi, często pojawia się łaska. Jeśli teraz to czytasz, być może znajdujesz się właśnie w takim miejscu. Może to twoje zdrowie, pokój ducha, rodzina, finanse lub coś głęboko w twoim życiu potrzebuje cudu. Nie za miesiąc, nie w przyszłym roku, teraz. Dlatego jesteś tutaj. Wkrótce wspólnie pomodlimy się do święta Antoniego, od wieków znanego jako święty cudów. To nie przypadek. Nie natknąłeś się na te słowa przez przypadek. Zatrzymaj się na moment, weź głęboki oddech i otwórz swoje serce. Niezależnie od tego, jaki ciężar niesiesz, czy to ukryty ból, którego nigdy nie wyraziłeś, czy latami dźwigana trudność, wiedz, że modlitwa z prawdziwą wiarą potrafi coś zmienić. Czasem szybko, czasem powoli, ale zawsze coś zaczyna się poruszać. Przez kolejne dni, jeśli będziesz wytrwały w tej modlitwie, nie zdziw się, gdy zauważysz zmiany w swoim życiu i wokół siebie. Jeśli teraz twoje serce jest zmęczone, ta chwila jest szczególnie dla ciebie. Odłóż wszystko na bok i jest w zamknięte RZ przestrzeń, aby znowu uwierzyć, choćby tylko w iskierkę nadziei, bo czasem jedno małe zaufanie może rozświetlić całą noc. Zanim zaczniemy, zachęcam cię, abyś w komentarzach napisał: Święty Antoni, udziel mi dziś mojego cudu. To nie jest tylko zdanie, to deklaracja, sposób powiedzenia. Wciąż wierzę, że coś dobrego nadejdzie. Gdy rozpoczniesz tę modlitwę, dokończ ją do końca. Nie pozwól, aby rozproszenia odebrały ci tę chwilę. Moc tkwi w pełnym odmawianiu modlitwy, zwłaszcza gdy jesteś zmęczony i niepewny. Proszę cię teraz o trzy proste rzeczy. Kliknij przycisk i lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić modlitw, które mogą przemówić bezpośrednio do twojego serca. Jeśli masz prośbę, napisz ją w komentarzach, aby inni mogli modlić się razem z tobą. A jeśli znasz kogoś w potrzebie cudu, podziel się z nim tym nagraniem. Nigdy nie wiadomo, jak jedna modlitwa może odmienić wszystko. Teraz przygotuj się, znajdź spokojne miejsce, w którym twój umysł może odpocząć, ciało zrelaksować się, a serce swobodnie oddychać. W tej ciszy Bóg już unosi ciężar z twojej duszy. Zamknij oczy i słuchaj, cud może już nadchodzić. Niech dobroć, którą okazujesz innym, przepływa również przeze mnie. Święty Antoni, jesteś podporą dla tych, którzy czują się wyczerpani i przytłoczeni ciężarem życia. Przynoszę Ci moje nadzieje i troski, wiedząc, że każda szczera modlitwa jest przechowywana w Twoim pełnym współczucia sercu.
Strzeż mnie pod swoją opieką i prowadź z dala od wszystkiego, co odciąga mnie od prawdziwej radości i boskiej miłości. Niech Twoja miłość daje mi siłę, mądrość oświetla drogę, a ochrona zapewnia bezpieczeństwo przed wszelkim złem. Z Twoją pomocą u boku stawię czoła każdemu wyzwaniu życia z odwagą i spokojem, pewny, że Twoje ręce kierują każdym moim krokiem. Niech moje serce napełni się pewnością, że jesteś blisko mnie w każdej sytuacji, przemieniając moje obawy w zaufanie, a to, co straciłem, w nieoczekiwane błogosławieństwa. Z Tobą prowadzącym mnie, niczego mi nie brakuje. Każda ścieżka przybliża mnie do życia dotkniętego Twoją łaską. W imię wszystkiego, co święte i boskie, idę naprzód pełen nowej nadziei i nieustającej wdzięczności. Niech Twoje dotychczasowe cuda przypominają mi, by pozostawać odważnym i wiernym, oczekując tych, które jeszcze nadejdą. Święty Antoni, niech Twoja bliskość przynosi mi pocieszenie i wskazówki na każdym kroku. Pod Twoją ochroną staję się nie tylko walecznym człowiekiem, ale żywym świadectwem Twojej dobroci i siły. Pomagaj mi kształtować serce pełne wdzięczności i hojności, dostrzegając błogosławieństwa wokół mnie, nawet gdy życie wydaje się ciężkie. Ucz mnie dzielić się tym, co otrzymałem, z tymi, którzy cierpią. Niech każdy akt miłości i miłosierdzia pozwala mi naprawdę realizować przesłanie Chrystusa, pozostając wiernym Jego misji podnoszenia ubogich i zapomnianych. Święty Antoni, dziękuję Ci za błogosławieństwa, które już się dzieją w moim życiu i za te, których jeszcze nie dostrzegłem. Każdy dzień niech przybliża mnie do życia, o którym marzę, wiedząc, że z Twoim przewodnictwem i Bożą dobrocią wszystko jest możliwe. Ufając Twojej opiece, powierzam Ci moje lęki i wątpliwości, prosząc, abyś przemienił niemożliwe w rzeczywistość. Niech Twoje święte ręce dotykają mojego życia, przynosząc uzdrowienie tam, gdzie jest ból, światło tam, gdzie jest ciemność, a nadzieję tam, gdzie jest zwątpienie. Niech Twoja łaska spływa na moją rodzinę i wszystkich, którzy pokładają w Tobie zaufanie, przynosząc cuda w każdej sferze naszego życia. Niech Twoja miłosierna obecność otacza wszystkich, którzy wołają o cud, a nasze serca napełniają się wiarą i ufnością w Boże działanie. Niech każda modlitwa składana w Twoim imieniu stanie się źródłem przemiany, a błogosławieństwa, które otrzymujemy, niech płyną dalej, dotykając życia wszystkich wokół nas. Niech Twoja troska prowadzi mnie, chroni i inspiruje do życia pełnego wiary, miłości i pokoju. Niech miłość nieba wypełni nasze serca i przemieni nas w ludzi, którzy wszędzie, gdzie się pojawiają, niosą pokój, dobroć i hojność. Niech nasze życie stanie się odbiciem boskiej miłości w świecie, a nasze działania inspirowane Twoim przykładem prowadzą innych ku światłu i łasce. Prowadź nas, drogi święty, ku naszemu wiecznemu domowi, gdzie ustaje wszelki ból, a radość nie zna końca, i niech jako dzieci Boże pełni otrzymamy obietnicę życia obfitego i spełnionego.
Święty Antoni Cudów, z całym pragnieniem mojego serca przychodzę do Ciebie i błagam o wsparcie w obecnej sytuacji. Z żywą wiarą i sercem pełnym nadziei proszę Cię o pomoc w otrzymaniu łaski, o którą modlę się z całego serca. Ulecz głębokie rany, które nadal we mnie trwają, odnowi moją ufność i rozświetl drogę przede mną. Tak jak słońce wschodzi każdego dnia, przepędzając ciemność nocy, tak ja ślubuję czcić Twoje imię sercem pełnym wdzięczności i trwałej radości, dzieląc się Twoim współczuciem i miłosierdziem z tymi, którzy potrzebują nadziei i uzdrowienia. Niech od tego momentu moje życie rozwija się w każdej sferze, odkrywając radość, wartość i sens, godne Twojej opieki. W chwilach słabości i gdy wątpliwości próbują mnie przytłoczyć, zwracam się do Ciebie, święty pomocniku, znany z łagodnego serca i boskiej siły. Proszę o wsparcie w czasie trudności, bym mógł stawić czoła próbom z odwagą, jasnością umysłu i zaufaniem. Składam Ci moje troski, wierząc, że słuchasz mojego wołania i przyjdziesz z pomocą. Niech Twoje niebiańskie światło oświeca drogę przede mną, abym mógł jasno dostrzegać kierunek i kroczyć śmiało ku temu, co Bóg przygotował dla mojego życia. Powierzam Ci moje marzenia i pragnienia, prosząc o uzdrowienie głębokich ran w mojej duszy i pokój w sercu, aby żyć w harmonii z niebem. Pomóż mi dostrzegać znaki, które Bóg stawia na mojej drodze i przyjmować je z wdzięcznością i pokorą. Niech te dary wzmacniają moją wiarę, dając siłę, by wytrwać w trudnych chwilach i cieszyć się zwycięstwami, zawsze pamiętając, że jesteś blisko mnie. Proszę, strzeż mnie swoją obecnością, chroniąc przed niebezpieczeństwem, otwierając ścieżki i dając jasność w wyborze dróg prowadzących do prawdziwego celu i głębokiej duchowej radości. W dniach, gdy przychodzi ciemność, a strach próbuje zgasić moją wiarę, pomóż mi pamiętać o cudach, które uczyniłeś dla tych, którzy Tobie zaufali. Niech ich historie będą światłem, które prowadzi mnie naprzód, napełniając nowe nadzieją i odświeżając serce. Pomóż mi iść naprzód w pokoju, wiedząc, że z Tobą żaden ciężar nie jest zbyt trudny do uniesienia. Niech każdy mój krok będzie podtrzymywany Twoją opieką i niesiony łaską. Święty Antoni, tak wiele zmęczonych serc znalazło pocieszenie dzięki Twojej pomocy. Składamy w Twoje ręce nasze troski i nadzieje, wierząc, że słyszysz każdy szczery krzyk i odpowiadasz nieskończoną dobrocią. Pozostań blisko nas, chroń nas przed złem i prowadź z mądrością, abyśmy nie zbłądzili z drogi prowadzącej do prawdziwego dobra. Niech Twoja miłość nas podtrzymuje, a Twoje światło wskazuje drogę. Niech Twoja obecność przynosi pokój w burzliwych chwilach, dając siłę, by spokojnie stawić czoła wyzwaniom i napełniając serca prawdą, że nigdy nie jesteśmy sami. Dzięki Tobie nasze lęki przemienią się w niezachwianą wiarę, a cierpienia w nieoczekiwane błogosławieństwa. Z Tobą u boku niczego nam nie zabraknie.
Każda droga, którą kroczymy, niech będzie pokryta Twoją łaską i prowadzi do życia pełnego błogosławieństw i celu. Święty Antoni, wierny pomocniku tych, którzy wołają w wierze, daj nam odwagę, by iść przez życiowe bitwy z pewnym sercem, zawsze dostrzegając Twoją hojność, która prowadzi nas naprzód. Niech Twoja obecność pozostaje z nami, odnawiając nasze siły. Niech spokój i moc, które od Ciebie płyną, pozwalają nam iść naprzód w imię wszystkiego, co święte i wieczne, z odrodzoną nadzieją i sercami pełnymi wdzięczności. Niech pamięć o Twoich dotychczasowych cudach buduje naszą ufność, podczas gdy czekamy pełni wiary na nowe cuda, które nadejdą. Niech Twoje światło zawsze prowadzi moje życie, dając pocieszenie i kierunek na każdym kroku. Niech Twoja czujna opieka sprawia, że czujemy się silni i zwycięscy. Stajemy się żywymi znakami Bożej mocy i Twojej nieskończonej miłości. Pomóż nam kształtować serca wdzięczne i hojnie dzielące się tym, co otrzymaliśmy. Naucz nas dostrzegać błogosławieństwa nawet w trudnych dniach i dawać innym to, co otrzymaliśmy poprzez akty dobroci, miłości i współczucia. W ten sposób naprawdę będziemy wypełniać przesłanie Chrystusa i zachowywać pamięć o Tobie, broniąc ubogich i pocieszając cierpiących. Święty Antoni, dziękuję za każdy dar już otrzymany i za wszystkie, które jeszcze nadejdą, w które wierzę przez wiarę. Z każdym nowym dniem chcę przybliżać się do marzeń, które Bóg złożył w moim sercu. Ufając, że swoją pomocą i Bożą łaską nic nie jest niemożliwe, wznoszę tę modlitwę z pokorą i wdzięcznością, z sercem pełnym nadziei i wiarą, że cuda już się zbliżają, gdy czekam na odpowiedź na moje najgłębsze modlitwy. Proszę, stań się ogniwem łączącym moją słabość z nieskończoną mocą Stwórcy. Niech moja prośba dotrze przed tron Wszechmogącego, aby błogosławieństwo, o które proszę, zostało udzielone w mądrości i miłości naszego Ojca w niebie. Niech Twój święty dotyk obejmuje moje ciało, serce i duszę, uzdrawiając rany, przenosząc pocieszenie tam, gdzie jest ból, odwagę tam, gdzie jest słabość i przywracając pewność tam, gdzie zapanowała wątpliwość. Jak dziecko, które bezgranicznie ufa, całkowicie powierzam się Twojej opiece. Prowadź mnie mądrze i z miłością, niech każdy mój krok podąża drogą prawdziwego pokoju, trwałego dobrostanu i szczerej radości. Moje zaufanie do Twojej stawienniczej mocy jest absolutne. Wiem, że gdy otwieramy serca na prawdziwą wiarę, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Dlatego teraz składam tę modlitwę, pełen pewności, że żadna prośba zanoszona w Twoim imieniu nie pozostanie bez odpowiedzi, a Twoja dobroć również mnie obejmie.
Proszę Cię, Święty, przynieś uzdrowienie każdej chorobie ciała, umysłu i duszy. Niech żadna niedola, smutek ani cierpienie nie zachwieją spokojem mojego ducha ani moim zaufaniem do nieskończonej miłości Boga. Oczyść mnie, uwolnij i odnów, aby mógł prowadzić życie pełne wdzięczności i sensu. Niech Twoja opieka będzie moją tarczą, modlitwy bezpiecznym schronieniem, a niebiańskie światło kierunkiem, który podążam każdego dnia. Święty Antoni, stojąc przed nieskończoną miłością Boga, powierzam Ci moje życie, nadzieję i najskrytsze pragnienia duszy. Wierzę, że w odpowiednim czasie zobaczę, jak łaska działa, a moje życie zostanie przemienione mocą nieba. Niech Twoje cudowne błogosławieństwo spocznie nade mną, abym mógł świadczyć o wielkości Boga i odważnie mówić o cudach, które przynosi Twoja wstawiennicza moc. Wiem, że Twoje cuda są niezliczone i modlę się z pewnością, że również ja otrzymam łaskę, która mnie podniesie i przybliży do Ojca w niebie. Święty Antoni, nigdy nie zawiodłeś nikogo, kto przyszedł do Ciebie z prawdziwą i głęboką wiarą i ufam, że nie będę wyjątkiem. Twoje imię niesie nadzieję jak światło w ciemności, a Twoja obecność przynosi spokój niespokojnym sercom. Dzięki Twoim modlitwom otwierają się drzwi do cudów, których sobie nie wyobrażaliśmy. Dlatego wciąż modlę się z niezachwianą wiarą i spokojnym przekonaniem, wiedząc, że łaska jest już w drodze. Z żywą wiarą i sercem pełnym wdzięczności całkowicie powierzam się Twojej opiece, pewny, że nigdy nie jestem sam. Idziesz obok mnie, Twoje światło prowadzi moje kroki, a dobroć podnosi mnie, gdy upadam. Święty Antoni, bądź moją siłą dzięki swojej potężnej wstawienniczej mocy każdego dnia. Niech moja wiara w Bożą moc dokonywania cudów nigdy nie zgaśnie i niech nigdy nie odwrócę się od nadziei, która zmienia wszystko. Niech każde słowo modlitwy wypowiedziane z zaufaniem przemieni się w łaskę, odnowienie i boski przełom. Niech Twoja obecność otacza mnie, chroni przed złem i prowadzi ścieżką prawdy. W Twoich rękach powierzam moje troski, rany, strachy i każdy trudny węzeł życia, wierząc, że możesz rozwiązać wszystko dzięki miłości i mocy, które otrzymałaś od Boga. Maryjo, rozplątująca węzły, oddaję Ci wszystkie moje duchowe i życiowe trudności. Uwolnij mnie od ciemności, przynieś światło tam, gdzie jest mrok, uzdrowienie tam, gdzie panuje zranienie i bliskość tam, gdzie była separacja. Wierzę, że nigdy nie odwraca się od dziecka, które pokornie szuka Twojej pomocy i ufam, że dzięki Twojej matczynej miłości każdy węzeł mojego życia zostanie rozwiązany. Dzięki Tobie zyskuję wolność tam, gdzie wcześniej czułem się związany.
Przychodzę do Ciebie z całą ufnością, wiedząc, że żadna moc piekielna, nawet sam szatan, nie jest w stanie odebrać moich trosk z Twoich delikatnych i potężnych rąk. Dzięki Twojej wstawienniczej sile i jedności z mocą zbawczą Jezusa Chrystusa, proszę, uwolnij mnie od każdej formy duchowego zniewolenia, grzechu, przekleństwa, złej magii, złego ducha czy powtarzających się złych nawyków, które ograniczają rozwój duchowy mój, mojej rodziny i całej wspólnoty. Słuchaj mojej modlitwy, prowadź moje kroki, chroń mnie pod Twoim płaszczem i spraw, bym doświadczył Twojej miłości oraz opieki. Maryjo, rozplątująca węzły, módl się za mną. Spójrz na mnie ze swoją miłością i dostrzeż wszystkie węzły, które oplatają moje życie. Wiesz, jak bardzo jestem zdesperowany. Znasz moje rany i widzisz, jak bardzo jestem związany tymi trudnościami. Maryjo, Matko, której Ojciec powierzył misję rozplątywania węzłów w życiu swoich dzieci, powierzam Ci wstęgę mojego życia. Żadna moc, nawet zła, nie jest w stanie odebrać jej Twojej opieki. W Twoich rękach żaden węzeł nie pozostaje nierozwiązany. Potężna i pełna miłości Matko, przez łaskę i wstawiennictwo, które posiadasz wraz ze swoim Synem Jezusem, moim Zbawicielem, podejmij się dziś rozplątania tego węzła, wszystkich blokad, duchowych przeszkód, grzechów, przekleństw, zaklęć, rytuałów okultystycznych, czarnej magii, nieczystych przymierzy, złych duchów, grzesznych wzorców lub fałszywych bóstw, które przeciwstawiają się mojemu duchowemu wzrostowi, wiedzy, mądrości i rozwojowi intelektualnemu mnie, mojej rodziny, przodków oraz całej społeczności. Proszę, całkowicie rozwiąż to dla chwały Boga raz na zawsze. Jesteś nadzieją, która za moją duszę. O moja Pani, jesteś jedynym pocieszeniem, siłą w mojej słabości, skarbem w mojej biedzie, a przez Chrystusa źródłem wolności od wszystkich więzów duchowych. Wysłuchaj mojego wołania, czuwaj nade mną, prowadź mnie, chroń i bądź moim bezpiecznym schronieniem. Maryjo, rozplątująca węzły, módl się za mną. Archaniołowie Michał, Rafał i Gabriel oraz niezliczone zastępy anielskie, przybywajcie teraz, aby wspomóc nas mocą modlitw naszej Matki, błogosławionej Dziewicy Maryi, Matki Bożej, przez świętą krew Jezusa, krew Maryi, krew męczenników, świętego Padre Pio, świętych Piotra i Pawła, święta Filomeny, święta Urszuli i święta Tomasza oraz przez wstawiennictwo naszych duchowych ojców i świętych. Powstańcie teraz, aby związać, powstrzymać i odrzucić wszystkie złe duchy, wrogie osoby i szkodliwe sytuacje, które przeciwstawiają się mnie, mojej rodzinie, naszemu domowi, sąsiedztwu, linii przodków, społeczności i miejscom pracy. Stańcie przy nas na polu walki i chrońcie nas przed podstępami i oszustwami diabła. Niech Pan sam go zgromi, prosimy pokornie.
O Książę niebieskich mocy, wraz ze wszystkimi aniołami i archaniołami pod dowództwem święta Michała, według woli Najwyższego Boga, strąć do otchłani piekielnej szatana i każdego złego ducha, który wciąż wędruje po ziemi w poszukiwaniu dusz do zguby. Maryjo, rozplątująca węzły, oddaję Ci dzisiaj wszystkie przeszkody, duchowe więzy, złe wzorce, przekleństwa, czary, wpływy okultystyczne, czarną magię, złe przymierza, złe duchy i fałszywe bóstwa, które stoją na drodze do odwagi i odpowiedzialności potrzebnej do wypełnienia mojej misji życiowej, mojej rodziny, mojej linii przodków i całej społeczności. Powierzam Ci węzeł, który przynosi mi ból i smutek, oddzielając mnie od pełniejszej jedności z Tobą i Jezusem, moim Zbawicielem. Maryjo, rozplątująca węzły, zwracam się do Ciebie, bo wierzę i ufam w Twoją moc. Wiem, że nigdy nie odrzucasz dziecka, które prosi Cię o pomoc, nawet jeśli jest obciążone grzechem. Jestem pewien, że masz siłę rozwiązać ten węzeł, bo Jezus dał Ci władzę, a Ty pragniesz mnie uwolnić z miłości macierzyńskiej, wiecznej i pełnej czułości. Maryjo, jesteś matką, której Bóg powierzył zadanie rozplątywania węzłów w życiu swoich dzieci. Składam dziś Twoje ręce wstęgę mojego życia. Żadna siła, nawet szatan, nie może jej odebrać spod Twojej opieki. W Twoich błogosławionych dłoniach żaden węzeł nie pozostaje nierozwiązany. Potężna Matko, z łaską, która przez Ciebie płynie i mocą Twojego wstawiennictwa wraz z Twoim Synem Jezusem, moim Odkupicielem, podejmij się dziś rozplątania tego szczególnego węzła, wszelkich duchowych przeszkód, więzów, grzechów, przekleństw, zaklęć, ciemnych sił, złych duchów i złych skłonności związanych z fałszywymi bóstwami lub złymi wpływami, które stoją w opozycji do ducha męstwa i roztropności w moim życiu, życiu mojej rodziny, przodków i całej naszej społeczności. Proszę Cię, rozwiąż go raz na zawsze dla chwały Boga, bo Ty jesteś moją nadzieją. O moja Pani, jesteś jedynym pocieszeniem, jakie Pan daje mi w tej chwili walki. Wzmacniasz moją słabą wolę, ubogacasz moją nędzę i przez Chrystusa uwalniasz mnie od wszelkiego zniewolenia. Maryjo, rozplątująca węzły, wysłuchaj mojego wołania. Chroń mnie, prowadź, obserwuj i strzeż. Bądź moim bezpiecznym schronieniem. Maryjo, rozplątująca węzły, wstawiaj się za mną. Święty Michale, święty Rafaeli, Archaniele Gabrielu i niezliczone zastępy archaniołów, przebywajcie teraz pomocą mocą wiecznego słowa Pana El Shaddai, przez potężne wstawiennictwo naszej Matki, błogosławionej Dziewicy Maryi, Matki Bożej i rozplątującej węzły, przez najświętszą krew Jezusa, krew Matki Maryi, krew świętych męczenników, krew świętego Padre Pio, krew świętych Piotra i Pawła, święta Filomeny, święta Urszuli i święta Tomasza oraz przez wstawiennictwo naszych duchowych ojców, szczególnie święta Franciszka Ksawerego i modlitwy święta Marii Magdaleny, święta Antoniego, święta Józefa i święta Teresy. Powstańcie teraz, aby związać, powstrzymać i odrzucić wszystkie złe duchy, szkodliwe osoby i ciemne okoliczności, które stoją w opozycji do mnie, mojego domu, mojej rodziny, sąsiedztwa, linii przodków, naszej społeczności i miejsc pracy. Stańcie przy nas w dniu walki i chrońcie nas przed podstępami i pułapkami wroga. Niech sam Bóg nakłoni szatana do ucieczki. O Książę niebieskich mocy, z wszystkimi aniołami i archaniołami pod dowództwem święta Michała, według woli Najwyższego Boga, strąć do piekła szatana i każdego złego ducha, który wciąż wędruje po ziemi, szukając zguby dusz. Maryjo, rozplątująca węzły, powierzam Ci wszystkie przeszkody, więzy, grzechy, przekleństwa, czary, wpływy okultystyczne, czarną magię, złe przymierza, złe duchy, skłonności grzeszne i fałszywe bóstwa, które niszczą jedność, pokój, miłość, radość i duchową siłę w naszych rodzinach, domach, społecznościach i miejscach pracy. Proszę, rozwiąż ten węzeł całkowicie i na zawsze dla chwały Boga, bo Ty jesteś moją pewną nadzieją. O moja Pani, Ty jesteś jedynym pocieszeniem, jakie Pan mi daje w tym doświadczeniu. Wzmacniasz moją słabość, ubogacasz moją nędzę i wraz z Chrystusem dajesz wolność mojej uwięzionej duszy. Wysłuchaj mojego wołania, chroń mnie, prowadź, strzeż, bądź moim bezpiecznym schronieniem. Maryjo, rozplątująca węzły, módl się za mną. Święty Tomaszu, przez święte wstawiennictwo naszego duchowego Ojca, święta Franciszka Ksawerego oraz dzięki wsparciu święta Marii Magdaleny, święta Antoniego, święta Józefa i święta Teresy, zwięź i pokonaj wszelkie złe duchy, szkodliwe osoby oraz destrukcyjne okoliczności stojące przeciwko mnie, mojej rodzinie, mojemu domostwu, mojej społeczności lokalnej, moim przodkom, sąsiedztwu, całej naszej wspólnocie i wszystkim miejscom, w których żyjemy i pracujemy. Stańcie na straży w czasie tej duchowej walki i chrońcie nas przed złośliwością oraz pułapkami zastawionymi przez wroga. Niech sam Bóg upomni przeciwnika. Książę niebieskich mocy, wraz ze wszystkimi aniołami i archaniołami pod przewodnictwem święta Michała, mocą Boga Wszechmogącego strąć do otchłani piekła szatana oraz wszelkie złe duchy wędrujące po ziemi, szukające zguby dusz. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków.
Maryjo, rozplątująca węzły, składam w Twoje ręce wszelkie przeszkody, więzy, grzechy, przekleństwa, zaklęcia, moce okultystyczne, czarną magię, złe przymierza, złe duchy, skłonności grzeszne i fałszywe bóstwa, które przeciwstawiają się pełnemu uzdrowieniu fizycznemu, emocjonalnemu i duchowemu mnie, mojej rodziny, przodków i całej naszej społeczności. Wysyłam Ci ten węzeł, który dręczy moje serce, odbiera radość, uniemożliwia pełne zjednoczenie się z Tobą i z Twoim Synem Jezusem, moim Zbawicielem. Maryjo, rozplątująca węzły, ufam Ci całkowicie. Wierzę, że masz moc rozplątania tego węzła, ponieważ Jezus udzielił Ci wszelkich łask. Wierzę, że pragniesz go rozwiązać, bo jesteś moją kochającą matką. Wierzę, że to uczynisz, ponieważ darzysz mnie miłością matczyną, wieczną i czułą. Dziękuję Ci, święta Matko. Maryjo, rozplątująca węzły, wstawiaj się za mną. Przez moc świętej krwi Jezusa, przez świętą krew Matki Maryi, przez krew męczenników, przez krew święta Padre Pio, świętych Piotra i Pawła, święta Filomeny, święta Urszuli i święta Tomasza oraz wstawiennictwo naszego duchowego Ojca Święta Franciszka Ksawerego i modlitwy święta Marii Magdaleny, święta Antoniego, święta Józefa i święta Teresy. Powstrzymaj i zwiąż każdą siłę zła, każdego złego ducha, szkodliwą osobę oraz destrukcyjne okoliczności stojące przeciwko mnie, mojej rodzinie, mojemu domowi, moim przodkom, sąsiedztwu, naszej wspólnocie i miejscom pracy. Stańcie przy nas w dniu walki duchowej i chrońcie nas przed zasadzkami oraz podstępami złego. Niech sam Bóg upomni szatana. Książę niebieskich zastępów, Michał, wraz ze wszystkimi aniołami i archaniołami, mocą wszechmogącego Boga, strąć do piekła szatana i wszystkie złe duchy wędrujące po świecie, szukające zguby dusz. Amen. Jeśli ten tekst poruszył Twoje serce i pragniesz pogłębić swoją duchową drogę, zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych modlitw, wstawiennictw i duchowych przewodnictw. Twoja obecność tutaj wspiera naszą wspólnotę modlitewną i pomaga szerzyć Bożą miłość i ochronę wśród wszystkich, którzy szukają duchowego wsparcia. Pan jest moją mocą i tarczą, w nim moje serce ufa i pomógł mi, a moje serce raduje się. Śpiewam Panu mojemu, który jest moją mocą. Psalm 28,7. Subskrybuj teraz i pozwól, aby BożaMoc i wstawiennictwo Maryi rozplątały węzły w Twoim życiu.